Cześć wszystkim, serdecznie witam Was na naszym kanale Blink Blink, który od niedawna, dokładnie od początku marca tego roku, zmienił nazwę. Wcześniej byliśmy jako Optique T V i nasze salony stacjonarne mogliście właśnie znaleźć w Warszawie pod nazwą Butik Optique. Blink Blink to fuzja eksperckości oraz wszystkich cech, które wypracowaliśmy sobie na przełomie ostatnich dziesięciu lat. No i pokazuje to też kierunek, w jakim obecnie idziemy. Zaczynaliśmy od marki Oakley oraz Ray-Ban, natomiast w tym momencie do naszego portfolio, e, marek dołączyły między innymi Chanel, e, Celine, Tom Ford i właśnie dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o okularach Toma Forda. Twórczość Toma Forda rozpoczyna się na początku lat dziewięćdziesiątych, kiedy zaczyna projektować kolekcję damską dla domu mody Gucci. Cztery lata później zostaje dyrektorem kreatywnym. Pod jego kierownictwem roczna sprzedaż marki Gucci wzrosła aż do trzech bilionów dolarów. W dwa tysiące piątym roku Tom Ford zakłada swoją własną markę, kierując się tym, aby zapewnić produkty, które są unikatowe, bardzo wysokiej jakości i właśnie takie są okulary marki Tom Ford. Kierowane są głównie dla osób, które dobrze odnajdują się w stylu klasycznym, ale są też świadomi aktualnych trendów. Jeżeli chodzi o oprawy przeciwsłoneczne, to znajdziemy tutaj kształty inspirowane latami pięćdziesiątymi oraz siedemdziesiątymi. Y, To jest taka interpretacja na nowo stylu vintage, który jest bardzo bliski marce Tom Ford. Y, Będą połączenia kolorów, y, bardzo takiego mocnego tworzywa acetatu z na przykład jasnymi soczewkami w kolorze żółtym. Każda oprawka wykonana w całości z acetatu w kolorze czarnym oraz szylkretowym będzie oznakowana dodatkowo na zauszniku eko. Materiał, z którego są wykonane, jest biodegradowalny, stworzony z co najmniej sześćdziesięciu ośmiu procent naturalnych, surowych materiałów i bardzo dobrze, e, odzwierciedla filozofię marki. Tom Ford sam mówi o tym, że według mnie etyczny luksus jest największym luksusem ze wszystkich. Konsument Toma Forda jest wyrafinowany, z podwyższoną świadomością problemów naszej planety i odpowiedzialnością za jej ochronę. Zrównoważony rozwój jest aktualnie kluczowy w naszym życiu. I oprócz kształtu vintage znajdziemy też, y, kolekcję pod hasłem wyrafinowany minimalizm. E, Co w zasadzie to oznacza? I tutaj myślę, że najlepszym przykładem będą wszystkie oprawy korekcyjne marki Tom Ford. Chciałabym też pokazać Wam Magnetic Collection, czyli oprawy, do których w bardzo łatwy sposób możecie zamontować nakładki przeciwsłoneczne. Takie okulary to będzie wygoda, jeżeli chodzi o noszenie, y, ich zarówno w pomieszczeniu, ponieważ są całe przejrzyste, i też w bardzo łatwy sposób za pomocą ośmiu magnesów możecie zamontować taką nakładkę i mieć look taki już przeciwsłoneczny. Więc będą to okulary na każdą porę i na każdą okazję. Dodatkowo w zestawie znajdziecie małe podręczne etui na właśnie nakładkę przeciwsłoneczną, aby Wasz kompletny look mógł być z Wami przez cały czas. Dzisiaj zaprezentowałam Wam oprawę damską, ale oczywiście znajdziemy też kształty męskie, bardziej prostokątne, a nawet okrągłe, także serdecznie zapraszam Was do naszych salonów albo na stronę blink blink kropka p l. To jeśli jesteśmy przy okularach korekcyjnych, koniecznie musicie sprawdzić kolekcję Ready to Wear. Jest to odpowiedź na mm, obecne w zasadzie problemy, czyli bardzo dużą ekspozycję na światło niebiesko-fioletowe, które jest szkodliwe. Otacza nas w zasadzie zewsząd oświetlenie L E D, telefony, komputery, więc Tom Ford stworzył okulary zerówki, które posiadają już wbudowany na stałe antyrefleks, który chroni Wasze oko przed właśnie światłem niebiesko-fioletowym. Idealna propozycja, jeżeli dużo czasu spędzacie przy komputerze czy też telefonach, ale chcecie wyglądać stylowo, modnie i dodatkowo chronić swoje oczy. Z kolekcji Ready to Wear znajdziecie zarówno kształty męskie, bardziej prostokątne, oversize'owe, jak i również klasyczne, mm, kształty kobiece z lekkim wyciągnięciem kociego oka. Co istotne, taka soczewka delikatnie zabarwi nam obraz na żółto, natomiast przy długiej ekspozycji na sztuczne właśnie światło będzie to takie relaksujące dla naszych oczu. Kolekcje Tom Ford nie charakteryzują się obecnością krzykliwych elementów, ale wyrafinowanymi detalami. Ikoniczne logo T znajdziemy na każdym froncie oprawy korekcyjnej czy też przeciwsłonecznej i będzie to potwierdzenie, że nosicie produkty wysokiej jakości z nutą elegancji. Kolekcję Tom Ford znajdziecie u nas stacjonarnie w Warszawie, między innymi w Blue City, w Galerii Mokotów, w salonie Optique Exclusive w samym centrum miasta lub też na naszej stronie internetowej, także serdecznie Was zapraszam na zakupy.